I could lift you up. I could show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my luck. Even if the sky is falling down, I know that we'll be safe and sound. We're safe and sound. I won't hold back. Here I come.
Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny odcinek naszej serii Zagrajmy w Sonic the Hedgehog 2006. Dokładnie tak, moi drodzy, witam was bardzo, bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku zaczynamy od walki z OD Edge. <laughs> Dokładnie tak. Z Ultimate Life Form. Okej. Nie widzę go, ale nawalam. Gdzie on jest? Aha, on się tutaj zaciął, ups. Co mnie tym spearem tutaj nawalasz, kurde? Get out of here. <laughs> Okej. Walka z Shadowem jest o tyle gorsza niż walka z Soniciem, że teren jest strasznie tutaj duży i no i ogółem, no. Kamera oczywiście, no to już jest coś, co był też problem walki z Soniciem. No ale mówię, no sam fakt... Jezusie, on potrafi nawet używać Chaos Boosta? Wypad. No, sam fakt, że arena jest strasznie duża, nie pomaga, naprawdę. Dobra, get out of here. Jeszcze gdyby to w ogóle trafiało w niego. Dostał? Pff. O! Mogę go złapać It's no use'em? Mogłem, bo widziałem, że złapałem, ale już nie mogę. Okej. Łopatami będę w niego rzucał i jakimś kilofem. Ja pierniczę. To, co widzicie, to nie jest zbyt najbardziej profesjonalne podejście do tego bossa. It's no use! <laughs> Kurde, nie udało się. Ale złapałem. Więc jak oberwie, to się go da złapać telekinezą. Co ma sens. Wow. Biorąc pod uwagę, że jako Silver możemy złapać przeciwników dopiero po ich tapnięciu, więc tak. <laughs> Oh boy. Ja prawie miałem rangę S.
Looks like I'm on a roll.
Prawie. <laughs> Okej. Najsik. <laughs> Okej, zdobywamy monetkę, znaczy monetkę, medal złoty Soliany. O tak, znowu ta scena.
Chaos Control!
Ah, nice. <laughs> Love it, love it, <laughs> love it. Zwłaszcza ten silver taki wytyfy, to jest piękne.
You!
Don't bother. With the Chaos Emerald's power, I control time and space. You can't break free.
Yes?
I won't give up! It all depends on me! Can't lose! Not when I'm so close! Ah!
Chaos!
Chaos Control!
O ty użycie kontroli chaosu już się nie będę czepiał, już się czepiałem. <laughs>
Huh?
Ale tak.
You
Apparently Chaos Control.
control.
I won't let anyone get in my way. I'll change the past and save the world!
Mephiles isn't trying to help you create a better future.
Dokładnie tak, słuchaj go, Silwuś.
He's trying to eliminate the past.
What? What are you talking about?
To discover what happened, it seems we must see what took place 10 years ago. Follow me if you want the truth.
Okej. Ach, te CGI jest ładne.
An electromagnetic pulse has just been generated, injecting a decompression agent. No, the level's not dropping. A spatial meltdown is inevitable. My lord, it's too late! We've got to take shelter! Why, Solaris? Why do you refuse to listen to my voice?
Nie ma to jak dobra zabawa z bożkami.
Elise!
<laughs> Czy coś. No i jebło. Nawet widać, że są cutscenki CGI nie po tym, że to wygląda ładniej, ale loadingi pomiędzy kolejnymi cutscenkami nie istnieją. <laughs> Jest po prostu piękne. Zwłaszcza jak gracie na prawdziwym sprzęcie, to tam to loadingi są spore, no nie oszukujmy się.
Is that? Flame. It's Iblis!
And the Black Shadow is the original Mephiles.
That's Mephiles? They're escaping!
We'll have to split up. I'll pursue Mephiles.
Okay, then leave Iblis to me.
Okej. Zadania podzielone. Otrzymujemy dildosa.
Hurry!
No okej. Tak więc Aquatic Base jako Silver, więc najsik.
A laboratory like this?
Ciśniemy.
Under Soleanna?
Okej, dobra, to jest fajna rzecz, możemy <laughs> łapać te kule, jak widzicie. Czy ja nic mu nie zrobiłem? Tymi kulami? <clears throat> Gincie. <laughs> Pajace. Tak, i o, Shadow, no tak. Jako że graliśmy Silverem w historii Shadowa w tym poziomie, to gramy też na odwrót. Bo tu gdzieś jest przycisk, prawdaż? O, otworzyło się. Na nim? <laughs> O co chodzi? Tak, co ja chciałem wam, moi drodzy, powiedzieć. Wybaczcie mi, że jakiś czas temu już nie było Sonika 06. Ja teraz się starałem nagrywać tak, żeby było non-stop, że tak powiem, ale ostatnia sprawa z Fusion Fall Retro troszeczkę pokrzyżowała mi plany. Musiałem troszeczkę się otrząść po tym, co usłyszałem, po tym, co się dowiedziałem. Już jest lekko lepiej, więc tak, moi drodzy, no. Wracamy jak najbardziej.
Strength in numbers.
Okej. No i wracamy do Silvera.
Shadow, I'll be looking out for your truth.
Okej, dobra. <laughs> Rzuciłem boksem, nie wiem po co. A, okej. Otwieramy. Ma to sens. Okej, nice. <laughs> Udało mi się, żeby mnie nie trafił. Dobra, walić tą monetkę. Ciśniemy sobie tutaj. I tak, moi drodzy, aktualnie wasz Nero zaczął kolejny sobie maratonik z Soniciem. Teraz ciśnie sobie klasyczne części wraz z Before i After the Sequel. No i przewinie się tam też Knuckles Chaotix. Odejam. Więc tak. Robię sobie teraz taki malutki maratonik. Coś mnie ostatnio naszło na takie maratony, więc <laughs> nice, box zleciał. Więc tak. Aktualnie tak. Okej. Gimme. Zleciało. O. Czemu to raz mi ta jego moc raz działa, a raz nie? Naciskam, kurde, triggera, gro. Dobra. Niech ginie. <laughs> Okej. Lecimy sobie.
<laughs> Mi się podoba, że można ich, kurde, już, że tak powiem, zamrozić w powietrzu, a oni dalej lecą. <laughs> To jest takie na nie. Powinien, kurde, zlatywać jak kamień. Okej, przycisk. Okej, wybaczcie, miałem krótką przerwę. <clears throat> Okej, co ja chciałem powiedzieć. Ten dash aktualnie Silvera to jest po prostu zbawienie, nie? <laughs> Jak widzieliście tam, kurde, to mi naprawdę przyspiesza wszystko i nic. <laughs> Tak naprawdę. No, w ogóle, co wam chciałem, moi drodzy, powiedzieć. Jako że wasz Nero kończy szkołę szybciej, bo jest maturzystą, to już oficjalnie mam wszystkie ocenki końcowe i muszę wam powiedzieć, że jest naprawdę nawet nieźle, bo kończę z średnią 3,80, tam z groszem, więc kurde, prawie czwórkowy, kurde, uczeń, no. <laughs> Aż sam się nie spodziewałem, dobra. Czemu mi ten trigger, znaczy trigger, czemu mi ta moc raz zaskakuje, a raz nie? What the fuck? Nie serio, co, mam takie jakieś dziwne problemy dzisiaj. Że raz zaskakuje, kurde, a raz nie. Well. Okej. O, one-upek, ja sobie wezmę, ja poproszę. O właśnie. Dobra, chyba musimy spaść na dół. O tak, tutaj. Jezu, tak! Zapomniałem o tym. Pamiętacie o tej kuli, moi drodzy, którą pominąłem w Sonicu, w historii Sonika? <laughs> Jako Silver musimy to przejść. Dokładnie. Jezusie Maryjo. Zapomniałem o tym kompletnie. Mówiąc szczerze. Dobra. Fuck! No nie, fuck, god damn it. Oh. Boże, jak ja tego nienawidzę. Ech, dobra. Spokojnie. Spokojnie. <laughs> Da się to przejść. Że jest to strasznie wkurzające po prostu. Dobra. Poczekam. A tu będę na spokojnie, bo ja przed chwilą chciałem raszować. Niepotrzebnie. To trzeba zrobić wszystko na spokojnie. Zwłaszcza, że ta dróżka na szczęście Silvera, o widzicie, tam się już kończy, jest krótsza niż u Sonika. Więc ze spokojem da się zrobić. Ja po tego one-upka już nawet nie skaczę. Mam to gdzieś. <laughs> Okej. Niepotrzebna śmierć, no ale no cóż. Rasznąłem niepotrzebnie.
Złapie to was? Złapało. God damn it. Okej. Laserki. Okej. Znowu tutaj, kurde, są jakieś artefakciki. Well.
Those enemies look like they're guarding that door.
<laughs> Sądzę, że odcinek bez artefaktów to nie odcinek.
Let's start by getting rid of them.
<laughs> Szczerze powiedziawszy. Dobra. Nice. O, dobra. Jego też złapało. Nice. Dobra. Jeps. O, okej. Skończył nam się, że tak powiem, moment w poziomie. Okej, gdzie mamy te kuleczki? Tutaj możemy już nimi rzucać, bo tam nie mogłem z jakiegoś powodu, znaczy nie mogłem nimi rzucać, bo one się po prostu przyciągały do siebie i tak jakby na jakiś magnes czy na coś. Po prostu przez to nie mogłem. Bo moja moc jednak nie jest aż taka potężna, jak gra każe mi wierzyć. <laughs> Dobra. Okej. Jeps. Nice. One-upek, ja go chcę. Dobra. <laughs> Najwidoczniej grę to nie obchodzi, że chcę tego one-upka. Jezus, ja myślałem, że kolejny segment z kulą, już się tak przestraszyłem, miałem takie, co? Jak to? Serio, naprawdę się przestraszyłem. Tak no scam. Czy wy możecie tam zginąć? Ja wolę, żeby te wywerny zdechły. Bo te fioletowe szarżują jak takie porąbane. Więc ja wolę, żeby to zdechło. Dobra. O, damn. Okej. O, jednak jest kula. <laughs> Fuck my life. Tylko to wydaje się być prostsze? I mean, przynajmniej się wydaje. Jest tu jakiś switch. Switch, switch. Co to robi? A. Pozbyliśmy się tego. Gdzie jest kula? Czy się zrespiła? <laughs> Czy ona właśnie tam sama lata? What the fuck? Co chodzi? Ona jest za blisko tych laserków. Ja nie wiem, czy ja mogę tam podejść? Żeby się przy okazji nie zabić? Tak, mogę, bo to jest oto. Okej. <laughs> To było creepy. Się bałem, że po prostu wpadnę w ten laser.
Was this underwater?
Okej. Czyli tak, jest drugi segment z kulami. To jest coś, o czym zapomniałem kompletnie. No proszę. Znaczy ja w głębi duszy coś tak czułem i właśnie to miałem takiego stracha po prostu w pewnym momencie. Fuck.
Czy ja mogę tam... Nie wygląda, jakbym mógł przejść bez kuli, więc chyba muszę wziąć tą kulę, no. <laughs> Chcąc, nie chcąc. Raczej bardziej nie chcąc niż chcąc. Jej akwarium, żyjątka, żółwik sobie tam pływał. W miarę duży żółw. Zapewne ten z tego poziomu, tego dżunglowego śmiesznego. Nie pamiętam, jak się nazywa, nie wiem czemu, ale nie mam pamięci do nazw poziomów Sonica 06. Czy ona... Jezus, tak. Ta kula się spierniczyła. To jest najprawdopodobniej najgorszy poziom dla Silvera, imo. O, złapałem go. Jej, delfiny! Ecco the Dolphin! Gdzie jest ta kula? Tutaj, Jezus. Kto wie, co to jest Ecco the Dolphin, tego szanuję. Okej. Ciśniemy. Nie przepadam jakoś wielce za grami z tej serii, ale tak. Jest od Segi, więc to coś znaczy.
Those enemies look like they're guarding that door.
Nie, dobra.
Let's start by getting rid of them.
Mogę to... O tak, mogę, dobra. Drzwi otworzyły się tutaj, oczywiście. <laughs> Okej. Get out of here, pajace. What damn. <laughs> Się rozwalają, jak po prostu oni skaczą, no. Jest taki skok wiary. To przynajmniej wygląda. Fuck. Że więcej przeciwników nie mogli nasrać? Czemu mi ten atak raz działa, a raz nie? Przysięgam. No. Okej, zabiłem go? W taki sposób? Dobra, nareszcie koniec. <laughs> Nie, serio, to było stresujące.
Perfect!
Perfect! <laughs> Ale wciąż, kurde, wyszliśmy na rangę S, więc to jest zaskakujące. No i zdobywamy złotą monetkę. A nawet dwie, bo jeszcze jedną za rangę S. Więc najsik. Okej, sejwujemy. Oho.
Hey, what are you doing? You've got to leave!
I have my duty. This living flame has been entrusted to the royal family.
Jezus, to jest takie głupie. <laughs> Głupia scena.
Flames of disaster will awaken if nothing is done.
Teraz uważajcie, moi drodzy.
Must not happen.
To jest creme à la creme historii w 06.
Eternal Sun, the living flame that has been entrusted to the royal family, fall into slumber with a royal soul.
Co jest nie tak z tym światłem? Tak ma być, że tak gaśnie, świeci się, gaśnie, świeci się? I uwaga, co on zrobił. <laughs> On ukrył Iblisa w niej. Zwyrotny ojciec, co nie? <laughs> Taki zwyrol, że ja pierniczę. <laughs> No pewnie najlepsze miejsce, żeby ukryć jakiegoś demona płomiennego. No w ciele swojej córki, no pewnie.
I'm sorry, but can you take her to a safe place?
Ale to jeszcze nie największy absurd tego wszystkiego.
That's a good girl, Elise.
Głasku, głasku.
Remember, be brave. Don't cry, no matter what happens. Otherwise, your tears will call forth the flames inside you.
Rozumiecie to? Ona nigdy w życiu nie ma płakać, bo jeśli zapłacze chociaż raz, demon wyjdzie z jej ciała i zacznie rozwalać świat.
Become a strong queen. Cry, no matter what happens. Live happily.
I ja mam uwierzyć w to, że ona przez te wszystkie lata nigdy nie płakała. O, tak w ogóle jej ojciec właśnie umarł. I właśnie po śmierci jej ojca nie zapłakała nawet na chwilę. Ona jest jeszcze dzieckiem. Pragnę przypomnieć. Nie rozumiem. <laughs> To jest taka głupota. No ale cóż. Witamy w fabule Sonika 2006.
Did you do it?
Yes, and you?
Okej, Mephiles złapany. Nice.
Yes. The flames are properly sealed. It's <laughs> done.
You're going to leave it behind?
Dobre pytanie, Silver.
I already know what becomes of it in the future.
Shadow, nie osłabiaj mnie, no. Silver był tępy, ale kurwa, to co teraz ty zrobiłeś, to już jest w ogóle tępe.
It's time to return.
Yes, of course.
Stary, zostawię to dildo, bo wiem, że Mephiles pewnego dnia z niego wyjdzie i po co w ogóle to zostawiać?
Chaos Control!
Znaczy, po co to w ogóle brać ze sobą? Zostawmy to. I tak Mephiles wyjdzie. <laughs> Ja pierniczę. Ojeju. A i tak i pragnę przypomnieć, że Elise pamiętała Silvera. Elise pamiętała Silvera, zapamiętała go, nie otwierając nawet oczu na chwilę. Pamiętacie z początku gry, prawda? Pomyliła Sonika z Silverem. Mówię, nie otwierając nawet oczu, pamiętasz jeża? Jakiegoś? I tak, aktualnie Silver daje tutaj szmaragd, co tłumaczy nam, dlaczego Elise miała go na samym początku gry. Tylko szkoda, że jak wrócicie się do epizodu Shadowa, to widać, jak Silver wskakuje do teleportu właśnie razem z tym szmaragdem.
It's the lucky charm.
Ups. Naprawdę, zobaczcie sobie, to ta sama scena w historii Shadowa, Silver jak byk skacze z szmaragdem chaosu do portalu. <laughs> Cóż mogę wam powiedzieć, tyle błędów i problemów w jednej scenie, to jest po prostu... <laughs> No, Blaze apparently.
Blaze!
W ogóle zapomniałem, że ona istnieje, tak dużo robi w tej fabule.
What did you say?
The Iblis trigger wasn't Sonic the Hedgehog.
Po prostu stoi i coś. No shit. I Blaze nawet nie jest zaskoczona, to jest tak, jakby ona wiedziała od samego początku.
Quite noisy.
I heard that the princess had left for Dr.
A w ogóle, co masz na myśli, że tu jest głośno?
Eggman's base in response to his earlier threat.
Nie widzę nikogo.
What if his ultimate objective was to release Iblis?
No, okej. Okej, mamy zatrzymać plany doktora Eggmana. Okej. W porządku.
I'm going to stop Dr. Eggman no matter what. Blaze, let's go after him.
Okej.
Dobrze, co my teraz mamy zrobić? Jest moje pytanie. Wydaje mi się, musimy iść do lasu, ale to jest tylko wydaje mi się. Ja z fabuły Silvera tak mało pamiętam, bo ona jest jako trzecia z kolei. Ja zawsze najwięcej zapamiętuję u Sonika, bo nie dość, że zwłaszcza gameplay Sonika jest mi najbardziej bliski, tak? No i mówię, fabuła jest jako pierwsza Sonika, to ja ją pamiętam bardzo dobrze. Zamknięte, dobra. <laughs> Super, w porządku. Okej, dobra. Było trzeba po prostu pogadać ze strażnikiem na początku. Coś tak właśnie czułem, bo oni tak stali, żeby nie móc ich ominąć i tak. Mamy ochronić Annę. Ona coś tam wie. <laughs> Jest ta jedna chyba ze służek księżniczki. Elis. Co? Co jest, kurwa? Czemu on tak skoczył? What the fuck was that? Co to był, kurwa, za skok wiary? Ja pierniczę. Co chodzi? Kurde, nie napierniczaj tak jak porąbana, jak widzisz, że nie jest bezpiecznie. Tak, ona ma pasek, ona nie może zdechnąć. I mean, nie jest to trudne obronić jej, ale no widzieliście, że pędziła przed siebie jak taka pogięta. What damn. <laughs> Skąd ja miałem wiedzieć, że to się zrespi we mnie? O, dobra. Właśnie miałem takie what the fuck, zniszczyłem szefa i co dalej? Okej. Coś jeszcze? Gdzieś coś? O, tam. Okej. Hehe, beczki śmiechu. Okej. Jep. Oho. Toż to miejsce walki Sonika z Silverem. Wspomnienia z It's No Use'a. <laughs> Okej. O damn. O, to miało pierścienie w sobie. Wow. Nie mam pierścienia, tak w ogóle mówiąc. Ehem. O, jest, mam jednego. <laughs> Były same kurde fejki. Takie what the fuck. Okej. Tutaj? Tak. Okej. Jej, wszyscy się cieszą. Uhu. <laughs> Co jest? Dobra. Ona tam idzie? Idzie. Musimy poczekać, jak dojdzie tutaj. Run, bitch, run. Ej, trochę straciła HP-ków. Well.
<laughs> Co ta dziewczyna jak się cieszy? <laughs> O co chodzi? Ona zna sekret.
Great!
Okej, <laughs> w porządku.
Perfect!
Ranga S. Więc miodnie. Okej. No i teraz ciśniemy do tego, do lasu. Więc tak. Do najlepszej miejscówki, w której możemy poruszać się jako Silver. Okej. <laughs> Zróbmy to w takim razie. Bożeż, gotta go fast. Okej. Też muza jest fajna. Najlepiej tak daszować, jak się idzie pod górkę, bo wtedy jest jakoś szybciej. Po prostu szybciej lądujemy i szybciej możemy użyć dasha. To jest miłe. Dobra, jeśli mnie pamięć nie myli, to czy nas nie czekają próby Soleanny, tylko że Silvera? O, damn, chyba tak. Tak. Powiedz mi coś o tym. Okej. W porządku. Więc tak, znowu, aby dostać się do Kingdom Valley, musimy zrobić 3 próby Soleanny. Oh boy. <laughs> Ale z tego co pamiętam, nie są one aż takie złe jak próby Sonika, więc nie powinno być aż tak źle. Tak więc moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Tutaj skończymy. Mam nadzieję, że wam się on podobał. No i do zobaczenia do następnych. See ya!